Witam cię serdecznie, piękny widzu. W tym filmie dowiesz się, jak grać kompozycję Street Demon. Jest to kompozycja, która jest uznawana za eskę obecnie, jedna z najlepszych w obecnym patchu. No i w tym filmie pokażę ci dokładnie krok po kroku, jak to rozegrałem, jak to zagrać, a teraz przed sobą masz finalny stół takiej kompozycji. W tej wersji pokazuję ci dziesięć jednostek, czyli wizualizujemy sobie, że wbiłeś dziesiąty poziom. Natomiast jak wiadomo, dziesiąty poziom to jest raczej coś ekskluzywnego, coś, na co nie w każdej grze można sobie pozwolić, e, dlatego też będzie trzeba po prostu lawirować wokół tego, co tutaj jest. Czyli w tym wypadku możemy na przykład zejść ze Street Demonów, możemy zejść na przykład e, ze strategów, możemy zejść po prostu z jakiejś jednostki, żeby coś potencjalnie obniżyć. Starajmy się grać wokół naszych najsilniejszych jednostek, czyli jeśli najsilniejszy jest Brand, to potrzebujemy go komplementować na przykład przy użyciu Teki. Jeśli najsilniejsza jest Samira, to potrzebujemy ją komplementować przy użyciu A M P i tak dalej, analogicznie. Ja ze swojej strony dziękuję Ci, że tu jesteś. Proszę Cię też, żebyś dał szansę temu filmowi, albowiem wreszcie coś zmontowałem z T F T i bardzo zależy mi na Twojej opinii, czy taki format filmów powinienem kontynuować. Dziękuję, że jesteś. Przejdźmy do samej gry. Rankedzik zaczął się standardowo, runda jeden dwa. Wystartowałem z Shaco, dostałem dwie postaci, Wajkę oraz Naafiri, no i mieczyk. Ogólnie na początku w tych rundach neutralnych staram się po prostu zobaczyć, jakie mam pary, które czempiony mogą się ulepszyć, oraz patrzę, jakie mam przedmioty. Pod kątem tych informacji wizualizuję sobie finalnie po neutralnych rundach, jaką kompozycję mogę zrobić na początku i decyduję, czy jest to kompozycja, która może wygrywać, czy jednak sytuacja, w której muszę robić serię przegranych. Tutaj oczywiście dokupuję Shaco, ponieważ jest to para, czyli szansa na ulepszenie jest duża. No i przy okazji <clears throat> zbieram też czempiony, które potencjalnie uważam za silniejsze. Muszę też pamiętać, żeby zostawić jakieś czempiony, które mogą stanowić potencjalny frontline. Tutaj jeszcze z kuleczki wypadła Morgana, dlatego dokupuję tamtą Morganę, która jest w sklepie, ponieważ to tworzy parę. Kolejne dwie pary możliwe do stworzenia. Tutaj mamy Serafinę oraz Alistara. No i w tym momencie wygląda na to, że grubachy mogą być moim potencjalnym frontline'em. Frontline'em, przepraszam. No bo skoro tutaj Alistar może się ulepszyć, to spoko. Natomiast nie wiem jeszcze, co będzie stało z tyłu, aczkolwiek widzę, że mam Infinity Edge, dlatego czekam teraz na neutralkę, która zadecyduje, co dalej. Tutaj dostałem sześć sztuk złota w formie czempionów, aczkolwiek te czempiony jakoś nie powalają. Mimo wszystko dokupuję tutaj Zyrę, ponieważ Mundo, Jinx oraz Zyra tworzą Street Demon. Pierwszy wybór augmentów, no i tutaj staram się zawsze wziąć coś pod mój obecny stół. Mam tutaj mimo wszystko tych Street Demonów i myślę sobie, kurczę, skoro tutaj mogę dostać dwóch, przepraszam, trzech Street Demonów, to może coś mi się tutaj ulepszy. A wiem, że Street Demony są w mecie. Dlatego tutaj przekręcam pozostałe augmenty.
Jeszcze przeskautowałem całe lobby, żeby zobaczyć, czy czasem nie ma kontestu na Street Demonach. Jeszcze nie było takiej informacji. Ostatecznie decyduję się na to. Tak jak myślałem, Zyrę udało się ulepszyć. No i mamy też ulepszoną Serafinę, ponieważ tak jak wcześniej widzieliście, trzymałem parki. To owocuje całkiem sensownym stołem Street Demonów na początek oraz ekonomią na wejściu. Także start jest naprawdę bardzo obiecujący. Może zatrzymam się tutaj na chwilkę, żeby wyjaśnić Wam, jak działa augment, który dostałem. Augment, który dostałem, daje mi y, dwie takie puszki z farbą. Mogę użyć tych puszek z farbą na jednostkach, które stoją na heksach, które nie są pomalowane. Jeśli to, jeśli to zrobię, to wtedy maluję te heksy i stają się one street demonowe. Warto zaznaczyć, że malując puszką takiego heksa, malujemy heksa na ten ulepszony, nie na ten zwykły. Pragnę zaznaczyć, że ja tutaj jeszcze nie do końca wiedziałem, jak to działa. W rundzie dwa jeden stwierdzam, że mój stół jest pod wygrywanie, przynajmniej stawiam na to, stawiam na to, że będę wygrywał. Dlatego też łączę przedmiot, który mogę teraz wykorzystać. Jest to Infinity Edge, który kładę na Zyrze. Warto zaznaczyć, że Infinity Edge jest przedmiotem uniwersalnym, ponieważ może go używać jednostka bijąca się fizycznie, ale też ta bijąca się magicznie. Przede wszystkim daje on możliwość krytowania naszym umiejętnościom. Dlatego właśnie jest dosyć uniwersalny. Tutaj okazuje się, że w rundzie dwa jeden niestety przegrywam. Czyli moje, mój szacunek, że mogę wygrywać, okazał się błędny. Natomiast ja dalej wychodzę z założenia, że mój stół jest pod wygrywanie. Natomiast sytuacja, która się wydarzyła, oznacza, że chłop po prostu ma jeszcze mocniejszy stół. Muszę tutaj mimo wszystko zaznaczyć, że mój obecny stół jest tak zwany ahead of the curve, czyli po prostu jest silniejszym stołem niż te statystyczne, które w tej rundzie występują. Dlatego też myślę, że dalej będę trzymał się swojego obstawiania, że będę dalej wygrywał. Sklep daje mi ulepszenie Alistara, to mnie akurat bardzo cieszy, ponieważ mamy Mundo, a to nam się bardzo fajnie połączy, dając nam solidny front. Dalej trzymam się tego, co powiedziałem, czyli uważam, że mój stół jest pod wygrywanie. Dlatego też postanawiam popchnąć poziom tutaj, dołożyć tego Alistara i jeszcze mocniej zaznaczyć swoją pozycję i od tego momentu po prostu zacząć budować serię wygranych. Tutaj też decyduję się na to, żeby sprawdzić, jak działają te puszki. Dlatego ustawiłem Alistara, pomalowałem i taki oto mamy efekt. Kolejna walka w stage'u dwa dwa. Tutaj, jak widać, mój stół jest dużo mocniejszy. Mam piąty poziom, chłop ma trzeci. Tak jak wspomniałem, mój stół jest ahead of the curve. Mamy bardzo dużo dwugwiazdkowych czempionów, także z łatwością tutaj wygrywamy. Szkoda, że nie mogę zrobić tutaj ekonomii. Kolejny sklep, tutaj nie ukrywam, że korci Illaoi, chociaż tak naprawdę nie pasuje ona do Street Demonów, albowiem nie ma tam żadnego bastiona, jeśli się nie mylę. Dlatego też pomimo atrakcyjnie wyglądającej parki, ponieważ jest to jednostka za dwie sztuki złota, to mimo wszystko y, mam świadomość, że nie jest ona moim priorytetem tutaj. Wychodzę jednak z założenia, że jeśli wygram tę rundę, to kupię, kupię te Illaoi, bo jeśli się ulepszy, to może jakoś wzmocni tutaj ten front. Pamiętajmy, że taki bastion za dwie, dwie sztuki złota ulepszony w tym stage'u, to mimo wszystko jest mięsista jednostka, która też sporo wytrzyma. Trzymam się tego, co powiedziałem. Ostatecznie kupujemy te Illaoiki. Na pierwszym kole mam tutaj dosyć szeroki wybór. Powinienem wziąć albo coś ofensywnego, albo coś defensywnego. Gdzieś tam po drodze był Rengar, ale ostatecznie bierzemy Łezkę. Bierzemy Łezkę, żeby w przyszłości zrobić z niej albo Shojin, albo Hand of Justice. Przy czym Shojin ma priorytet, ponieważ w Street Demonach mamy Branda. W kolejnym sklepiku udaje nam się ulepszyć Mundo, znajdujemy też Ekko. Taki ulepszony Ekko w tym etapie gry byłby na pewno bardzo silny. Ja ostatecznie decyduję się sprzedać e, Illaoiki i daję łezkę na Zyrę. Albowiem Zyra jest teraz moim głównym ofensywnym unitem, czyli jednostką, która będzie po prostu trzymać przedmioty, które się na nią nadają. Docelowo może ona trzymać przedmioty dla Branda. E, tutaj pokażę wam teraz, jak finalnie chciałbym, żeby wyglądała moja kompozycja. Dodaję sobie tutaj Zyrę, doktor Mundo, tutaj dodajemy jeszcze Ekko, oprócz tego Yuumi, Rengar, no i tutaj bierzemy sobie Neeko, bierzemy sobie Ziggsa, bierzemy sobie Branda i finalnie wisienka na torcie to oczywiście Samira, moja ulubiona jednostka w tym secie. I tutaj mamy ulepszenie do Ekko. Także w tym momencie mój stół naprawdę nabrał rumieńców. Wszystkie jednostki na tym stole są ulepszone. Mamy bardzo mocne synergie. Mamy całkiem spoko przedmioty. I myślę, że spokojnie możemy założyć, że będziemy wygrywać. Pragnę zaznaczyć, że seria wygranych zawsze jest lepsza i wygrywanie zawsze jest lepsze. W rundzie dwa sześć spotykam przeciwnika, który zdecydował się wziąć Street Demon Emblem. Natomiast y, dalej jestem szczęśliwy, ponieważ wydaje mi się, że ja mam lepszy spot niż ten jego, co oczywiście zweryfikuje przyszłość. Ale wydaje mi się, że powinienem mieć lepszy spot. Oczywiście udaje mi się tutaj wygrać. Tutaj znajdujemy Jumkę. Jumka docelowo może zagrać na naszym stole, albowiem daje A M P Samirze oraz Stratega razem z Neeko. Natomiast zobaczmy, co dadzą nam golemy, albo tak naprawdę czołgiści, ponieważ golemy zostały przez nich wyparte w tym secie. Tutaj dostajemy zbroję, pasek oraz zbroję. No i oczywiście Reforger, który uważam, że zawsze powinniśmy dostawać, i jeszcze mieczyk. Mieczyk od razu łączę w Shojina, ponieważ jest to jeden z najważniejszych przedmiotów w tej kompozycji, tak samo jak Infinity Edge. Shojin to podstawa na Brandzie, a Infinity to podstawa na Samirze. Dobijam tutaj poziom na szósty, żeby jeszcze bardziej podkręcić tempo i łączę użyteczne przedmioty na front. W tym wypadku będzie to Bramble Vest, czyli dwie zbroje oraz pasek. Moim najsilniejszym tankiem w tym momencie jest Ekko Dałem mu aktywną synergię poprzez stratega, wrzucając Yuumi, czyli będzie jeszcze lepiej tankował. No i tak oto przedstawia się mój stół. Także jak widzicie, podkręcam tempo, żeby cały czas trzymać serię wygranych, która jest dla mnie teraz najważniejsza, ponieważ to ona definiuje moją ekonomię. W stage'u trzy jeden walczymy sobie na Jhina, ale mamy drastyczną przewagę ulepszonych jednostek, także chłopek raczej nie powinien wygrać. Tak też się dzieje, chłopek zostaje miażdżony napiętym cycem. No i z uśmiechem na japie możemy przejść do kolejnej rundy. No i tutaj mamy trzy augmenty i dostajemy Circlet Street Demona. I teraz mój problem z tym augmentem jest następujący. Emblem jest super, dodatkowy Street Demon, czyli Jinx, też jest spoko. Natomiast ten augment nie daje nam żadnego przedmiotu. Mam wrażenie, że to nie zwiększa jakoś drastycznie siły mojego stołu. Dlatego jedyną opcją, żeby zwiększyć tę siłę, jest po prostu przesunięcie Street Demon z trzy na pięć. Także stwierdzam, że zagramy w to, ponieważ warto zaznaczyć, że augmenty staram się wybierać w taki sposób, żeby wzmocniły mój aktualny stół. Ostatecznie biorę ten emblemat, kupuję jeszcze jedną Jumkę, kładę emblemat na Serafinie, albowiem chciałbym, żeby została na tym stole. I w tym momencie zamieniam Jinx z Yuumi, co ostatecznie daje mi pięć Street Demon. Minusem jest na pewno fakt, że tracimy stratega, ale myślę, że pięć Street Demon i tak bardzo fajnie działa tutaj też na eko, więc chłopek się raczej nie obrazi. Kolejna walka, tym razem z Nitro. Nitro pod Jhina Carry. To też jest bardzo fajny wariant, jeśli chodzi o granie Nitro, także polecam. Była to całkiem wyrównana walka, trzeba przyznać, ale ostatecznie bardzo blisko, mimo wszystko wygrywamy, także streak jest utrzymany, co nas oczywiście cieszy. Ekonomia się buduje, my cały czas nie mamy potrzeby, żeby jakoś bardzo mocno pchać ten poziom do przodu, dlatego przybliżamy kamerę i obserwujemy sobie piękne kolorki Street Demonów. Kolejna runda w stage'u trzy trzy, tym razem trafiamy na egzeków razem z Golemem, który jest fighterem. Także tutaj już widać, że będzie grany Varus Carry prawdopodobnie pod te przedmioty, chyba że chłopek spivotuje waneczkę, ponieważ te przedmioty są wręcz idealne na nią. Mimo wszystko mamy przytłaczającą wagę naszego stołu, także siadamy dupskiem na, na chłopku, na jego twarzy i miażdżymy go pośladem. Dobra, może się zreflektuję, może nie będę dawał aż takich drastycznych porównań, bo ja liczę na to, że was to rozbawi, ale może to kogoś obrzydzi. No i kolejne rondo, tym razem stage trzy cztery. Niestety albo istety jesteśmy na pierwszym miejscu w lobby, także sobie raczej nie powybieramy, więc po prostu szukamy czegoś, co wzmocni obecny stół.
W ogóle dopiero zdałem sobie sprawę, że ja nic nie wybrałem na tym kole. Dobra, to było dziwne. Natomiast y, stage trzy sześć, tak naprawdę dużo się tutaj nie wydarzyło. Wbiliśmy ekonomię, stół jest bardzo silny, także czekamy po prostu. Mogłem jeszcze zeslamować Evenshroud, ale uważam, że to jest kiepski slam i też ten slam nie jest wymagany, żebym wygrał. No i tutaj w trzy pięć spotykam Wajkę poziom trzy, co oznacza, że trochę się myliłem, albowiem yy, no ktoś tutaj naprawdę przekręcił licznik trochę. Mimo wszystko uważam, że ten Evenshroud Slam i tak by niczego nie zmienił. Wajka jest po prostu pancerna dla mnie i po prostu no nie jestem w stanie tego zabić. No nie byłem w stanie. Totalnie. Wytankowała ponad osiem tysięcy obrażeń. Naprawdę potwór. Stage trzy sześć trafiamy wreszcie Ziggsa. Delikatnie puszujemy poziom. No i Ziggs ostatecznie chciałby grać na naszym stole, albowiem łączy się z Neeko, łączy się też z Ekko, jest strategiem, no i też z Yuumi, którą potencjalnie też będziemy grać. Ciekawą opcją jest zrobienie z Ziggsa secondary carry w tej kompozycji, czyli drugiego, drugą jednostkę kierującą oprócz Branda. Znaczy, przepraszam, trzecią, bo jeszcze mamy Samirę. Także Ziggs w tym momencie jest potencjalną opcją, żebyśmy ten emblemacik na nim położyli. Kolejny przeciwnik, tym razem Alistar trójeczka. Docelowo chłopek ma potencjał tutaj, żeby trafić Alistara czwóreczkę, albowiem posiada augment, który daje mu Alistary. No i drugą grę z rzędu tak naprawdę trafiamy jednostkę trzygwiazdkową. Natomiast tym razem jesteśmy w stanie sobie z nią poradzić. Być może to kwestia itemów. Wajka miała sklejone itemy, a Alistar miał losowe. Kolejna neutralna runda, tym razem w sklepie nic ciekawego. Podbijamy sobie poziom siódmy, dokładamy sobie Yuumi, bąbelki dają nam Dravena, Kane'a i kilka ciekawych przedmiotów. Oczywiście zbędne jednostki sprzedajemy. Sklepik to nic ciekawego, podbijamy więc level. No i zaczynamy rozdawać przedmioty. Tutaj zdecydowałem się zdjąć przedmioty z Zyry, albowiem stwierdziłem, że Ziggs będzie już silniejszy niż ta Zyra. Przerzuciłem więc na niego emblemat, przerzuciłem na niego Shojina oraz Infinity Edge. No i teraz z tych komponentów, które mam, skleiłem Last Whisper, ponieważ będzie na Samirę, skleiłem, skleiłem Warmoga i skleiłem też Pazur. Także w tym momencie mamy przyszłościowe dwa przedmioty na Samirę, które może trzymać jak na razie Jinx. Mamy też przyszłościowy przedmiot na Branda, który może trzymać Zyra, może trzymać teraz też Ziggs. Yy, no i, i mamy też całkiem sensowne przedmioty na front. Także kolejną rundę wygrywamy. No i pragnę zaznaczyć, że mam tutaj dużo H P, także nie jestem zobligowany, żeby jakoś bardzo mocno wbijać ósmy poziom. No chyba że ten Street Demon chłopek mi coś będzie podbierał. Dlatego też staram się go tutaj teraz wyskautować powoli i zobaczyć, czy on już wbił ósmy poziom, czy ja też muszę się z nim ścigać. Ale zauważam, że ma siódmy poziom, więc nie muszę. Przerolowuję sobie tutaj augmenty.
No i tutaj mam bardzo ciekawy wybór, bo albo komponent i trójeczka, albo komponent i piąteczka. Dlatego oczywiście wybieram piąteczkę. Trafia się Aurora, niestety z niej nie skorzystamy. Podbijamy level. No i tak jak powiedziałem, nie muszę jeszcze cisnąć tego poziomu jakoś mocno. Trafiamy Needlessa. Bardzo się cieszymy z tego powodu, albowiem to będzie jakiś komponent dla Branda. No i po prostu czekamy. Mamy naprawdę dużo zdrowia. Także jak widać, wygrywanko się opłaca. Kolejny przeciwnik, tym razem Marksman oraz Vanguardy. To jest też bardzo dobra kompozycja, która potrafi naprawdę namieszać w lobby. Głównie za sprawą tego, że Leona jest po prostu O P w tym momencie. No ale tutaj jak widać nasz teamek bardzo mocno tankuje, ale kiedy dochodzi do potyczki naszych fighterów, no to niestety dostajemy w cymbał. Ale to nic strasznego. Ósmy poziom już praktycznie wbity, to tutaj chcieliśmy dotrzeć. Punktów zdrowia mamy sporo. Cieszymy się. cztery trzy, wbijamy sobie poziom, dokładam Cho'Gatha zamiast Alistara, bo jest lepszym bruiserem i zaczynam rolować. Trafiam Branda, trafiam Urgota. No i w tym momencie stwierdzam, że Brand oczywiście będzie mógł nosić brandowe przedmioty, a Urgot założy przedmioty z Samiry. I to jest bardzo ciekawa decyzja. Zaraz zobaczycie dlaczego. Szybki Shojin tutaj na Branda, szybki Street Demon na Ziggsa oraz Infinity na Urgota. Mogłem tego Street Demona położyć na Urgota, ale zobaczcie, co się dzieje teraz. Urgot zaczyna strzelać i co? I oczywiście lutuje. I przede wszystkim co? Zlutował przedmiot. Także w tym momencie za darmo dostałem Needlessa z samego faktu, że wrzuciłem Urgota na jedną rundę. Także Urgot, pozdrawiam cię serdecznie, jesteś super. Także pomimo tej przegranej rundy jestem szczęśliwy. I na kolejnym kole widzę Samirę. Ale pamiętałem, że jestem trzeci od góry, także raczej ciężko będzie tutaj dopchać się do takiej Samiry, ale jest też Neeko. Co więcej, te Neeko udaje nam się wziąć. Przypominam, że Neeko w tej kompozycji jest świetnym tankiem, zresztą Neeko jest ogólnie świetnym tankiem, ale wolelibyśmy najpierw ulepszyć ją na dwie gwiazdki. Tutaj kręcę, chcę ulepszyć ten stół, no bo przecież przegrywamy. Trafiam jeszcze jedną Neeko, jeszcze jednego Branda, Rengara, no i tutaj mamy Kobuko. I z tym Kobuko popełniłem całkiem duży błąd. Oczywiście to, że wrzuciłem go za Cho'Gatha, to jest bardzo dobry pomysł. W końcu mamy Ziggsa, Kobuko na stole jest świetny. Natomiast rolujemy tutaj dalej, ulepszamy Neeko. Ja te Neeko zdążyłem wstawić, ale nie zdążyłem jej ubrać. Ostatecznie robię Archangela na Brandzie, daję mu jeszcze jednego Needlessa, no i patrzę, czy obecny stół jakoś w miarę daje sobie tutaj radę. Finalnie okazuje się, że ten stół jest za słaby na obecną rundę, dalej jest za słaby, dalej dostajemy tutaj w cymbał. No i teraz w mojej głowie pojawia się pytanie, być może siedem Street Demonów byłoby lepsze niż pięć. Tymczasem kolejne augmenty, przekręcam to, co mi się nie podoba.
Zauważam piercing, Lotus, ale jest też koronacja. Wybieram więc koronację, ponieważ chcę więcej Street Demonów zmieścić na stole. Ulepszam Ziggsa, koronacja trafia na Urgota, dokładam Rengara, żeby mieć sześciu Street Demonów i w tym momencie co robię? W tym momencie zdejmuję Kobuko, dokładam Zairę, ale ostatecznie też ten Kobuko zostanie sprzedany. I myślę, że to jest błąd, ponieważ Kobuko w tej kompozycji mimo wszystko jest mega dobry i mega ważny, gdyż mega pasuje. Mamy Bruisera, mamy Street Demona, znaczy Cyberbossa, przepraszam. Tutaj trafiłem z Samirę. Dużo się dzieje. Po trafieniu Samiry oczywiście wrzucam ją na stół. Mam teraz osiem Street Demonów. To jest akurat mały błąd, yy, bo mógłbym mieć siedem i po prostu dorzucić coś użytecznego. Natomiast mój stół nabrał rumieńców. Mamy bardzo fajne synergie, no i Samira zaczyna robić samirskie rzeczy. Także w tym momencie, po tej stabilizacji, wygrywamy rundę. Tutaj chciałbym zrobić ekonomię, ale ekonomia zrobiła się po tej wygranej, więc jestem szczęśliwy. Neutralna rundka. No i pamiętajmy, że dalej mam puszkę, którą mogę pomalować jakiś e, heksik. Tutaj dostajemy piąstkę, dostajemy kilka jednostek. Oczywiście standardowe kowadełko. I jeszcze więcej jednostek. Robię więc Jeweled Gauntlet na brandzie, podbieram jeszcze jakąś tam zbroję, którą wrzucam na eko. No i tam zrobiłem mały błąd, bo trafiła się LeBlanc, a ja ją sprzedałem. Rolujemy, ulepszamy branda. No i w tym momencie stwierdzam, że pomaluję tego heksa dla Ziggsa. Użyłem tej puszki na heksie, na którym on właśnie stoi i odrzuciło mi tę puszkę. Dlatego podkreślam, że malować możemy tylko puste heksy, ale od razu malują je na ulepszony. Tutaj mamy Fiddla, ale nasza obecna kompozycja z łatwością stawia mu czoła. To nie jest Fiddle pod Bruisera, także chłopek dostaje w cymbał. Kolejny Ziggs się trafia. No i w tym momencie malujemy tego heksa, proszę bardzo, pyk. I w tym momencie uznaję, że mój stół jest wystarczająco silny, żeby pójść po dziewiąty poziom. Jaki jest wyznacznik? Na ósmym poziomie chcielibyśmy mieć czwórkę ulepszoną, która bije i czwórkę ulepszoną, która tankuje. To jest taki mój personalny wyznacznik stabilności na ósmym poziomie. No i tutaj kupiłem też LeBlanc, także w tym momencie będę dążył do tego, żeby ją wrzucić zamiast Rengara, żeby było siedem Street Demon oraz pięć Strategist. Samirka się tutaj odpala radośnie, robi rzeczy. Trzeba przyznać, że Samira byłaby silniejsza, gdyby mogła się leczyć. No ale cóż, takie itemki mamy, takich itemków użyliśmy. No i na szczęście jeszcze wygrywamy. Tutaj trafia się Jinx, zamieniam LeBlanc z Rengarem, aktywując pięciu strategów. No i w tym momencie tak naprawdę dalej nadwyżkę wrzucam w poziom.
albowiem dziewiąty poziom jest moim poziomem docelowym, to tam mogę dopiąć tę kompozycję, czyli tam właśnie mogę ulepszyć Samirę i znaleźć też ulepszonego Kobuko, którego już miałem, ale sprzedałem. Zostawiam te jednostki na benchu też, street demonowe, ponieważ liczę na to, że, że może dostanę jeszcze jeden emblemat. Wtedy przeraszuję dziesiąty poziom i być może zrobię dziesięć street demon. Kolejna walka, tym razem na Zeri, która jest połączona z Nitro. No i powiem szczerze, że naprawdę to połączenie bardzo mocne. Chłopek po mnie przejechał i dostałem w cymbał. Ale Niko wytankowała szesnaście tysięcy obrażeń, także pozdrawiam, bardzo dobry tank. Kolejny koło w pięć cztery. No i tutaj szczerze mówiąc kompletnie nie pamiętam, co wziąłem. Zaraz się przekonamy. Aha, wziąłem jeszcze jednego Shojina. Czyli wychodziłem z założenia, że tego Ziggsa dodatkowo też będę mógł ubrać. No, pamiętajmy, to jest czwóreczka, która jest też ulepszona i też robi rzeczy. Odbijam dalej level, bez większego pośpiechu, albowiem mam jeszcze czterdzieści punktów zdrowia, to jest całkiem sporo. A przecież chcielibyśmy, żeby na poziomie dziewiątym w kieszeni było jak najwięcej kasy, tak? Bo trzeba zrolować, trzeba zwiększyć swoją szansę na trafienie Samiry oraz, oraz Kobuko. No i teraz pytanie, jak radzi sobie mój brat Street Demon, który mnie kontestuje? To jest dobre pytanie, bo właśnie dostaniemy na to odpowiedź. No i chłopek też już trafił Samirę, ale ma nieulepszonego Branda. Natomiast posiada ulepszonego Kobuko Street Demona. To jest bardzo gruba opcja. On to zrobił, ja tego nie zrobiłem. Kobuko zaczyna mnie masakrować. Ale ostatecznie Samira mówi, dobra, zamknij ryj i gasi chłopeczka. My zaczynamy cicho liczyć na to, że chłopeczek odpadnie. Nie żebym mu źle życzył, ale jeśli on odpadnie, to te jednostki wrócą do puli. Także powoli idę dalej w poziom. Dokupiłem sobie aneczkę, albowiem pomyślałem sobie, że na poziomie wyżej dorzucę sobie A M P dla Samiry. No i kolejny chłopek, czyli ci Marksmani. Tutaj Leona naprawdę potężny tank. Już to mówiłem, powiem to jeszcze raz, żebyście zapamiętali. Co zresztą widzicie, nie jestem w stanie jej pokonać. A wytankowała trzynaście koła, całkiem sporo. Także tutaj moje zdrowie spadło na dwadzieścia cztery i już jestem w top cztery, także możemy troszkę ryzykować. Już jesteśmy zadowoleni, no ale wiadomo, chcielibyśmy wycisnąć z tej gry jak najwięcej. Także tutaj jeszcze czekamy, zobaczymy, co neutralka nam da. Pierwszy bąbelek, który jest pieniążkami. Dostajemy też Apheliosa oraz kowadło. Podbijamy poziom. Zaczynamy kręcić, ulepszamy aneczkę, dokładamy A M P dla Samiry.
Rozbijamy kowadło. Z tego kowadła bierzemy piąstkę na Ziggsa. No i w tym momencie stwierdzam, że kurczę, mam dwadzieścia cztery H P. Może jeszcze zaczekam, może ten keks odpadnie i może Samira wróci do puli razem z tym kobuko. No i trafiam na tych nitro i to nitro naprawdę jest mocniejsze niż się spodziewałem. Zresztą zobaczcie, Dinuś dwieście dwadzieścia dziewięć staków, przejechał laserem cały mój backline, praktycznie wszystko się rozpruło. No i tutaj ta Niko twardo tankowała, ale ostatecznie dupa blada. Także mamy sześć punktów zdrowia, tamten chłopek nie odpadł, więc teraz czeka nas ciężka runda, więc rolujemy w dół. Rolujemy w dół, bierzemy sobie, w zasadzie na razie nic jeszcze nie bierzemy. Rolujemy, szukamy tej Samiry, szukamy czegokolwiek. No i co? Rozpaczliwe szukanie. No i jest Kobuko, tylko level jeden. I wrzuciłem go zamiast Aneczki. Tutaj mogłem sprzedać tę Aneczkę, mogłem sprzedać nadwyżkę tych jednostek Street Demona, jeszcze rolować. Tak też zrobiłem teraz, żeby zobaczyć, jak przegram, czy coś jeszcze tutaj było. To jest Samira. No i walczymy na tego chłopeczka. Kto zrobił to lepiej? Kto jest lepszym Street Demonem? Kto lepiej określił swoją sytuację, czy można w to grać? I ostatecznie wygrywamy. Ledwo, bo ledwo, ale wygrywamy. Jednostki wracają do puli, a my jesteśmy top dwa. Tutaj trafiają się dwa kobuko, także spuścizna po tym chłopeczku. No i w tym momencie stwierdzam, że Kobuko będzie oczywiście silniejszym tankiem niż ta Niko, ale też stwierdziłem, że zrobię z niego Street Demona. Także daję mu tutaj, daję mu tutaj emblemat, daję Warmoga, daję pazur, tutaj daję na Niko pozostałości, Ziggs zostaje z powrotem itemki. No i tak to wygląda. I teraz, moi drodzy, finał. I powiem szczerze, że gdyby ta Samira była ulepszona, to byśmy tutaj wygrali. Zresztą zobaczcie, jak to się potoczyło. Samira się tu ładnie odpaliła. Kobuko oczywiście gasi chłopeczków jak może. No i patrzcie. Myślę, że jakby była dwójka, to byśmy wygrali. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie lajka, dajcie suba, trzymajcie się i powodzenia w T F T.